Chrysler Pacyfika, mamy tutaj piękne auto w lodowej scenerii, a przyjechało tutaj aż z Holandii. Generalnie problem polega na tym, że auto nie może przejść przeglądu i klient nie może znaleźć europejskich lamp. Nie wiem, czy faktycznie to problem, czy nie, tego nie sprawdzałem. E, moim zadaniem jest przerobić te lampy, żeby były w wersji europejskiej, czyli w tym momencie tu jest kierunkowskaz, który ma białą żarówkę. Mało tego, ten kierunkowskaz e, jest też postojówką. To jest to żarówka taka dwu, dwuknowa i ona świeci po odpaleniu auta zaraz tym słabym włóknem, a później e, po włączeniu kierunkowskazu mruga tym mocniejszym, ale cały czas w białym kolorze. Tutaj mamy światło mijania, które jest symetryczne, a powinna być w Europie linia asymetryczna z doświetleniem prawego pobocza. Także za to auto się będziemy dzisiaj zabierać. Mam nadzieję, że uda się to dzisiaj jeszcze skończyć.